Cześć, witajcie wszyscy ponownie. W tym filmie powiem sobie parę słów na temat konta Seller Central. Nie będę tutaj mówił na temat tego, jak zarządzać tym kontem, czy w sensie jak je obsługiwać, natomiast będę Wam mówił o sekcjach, w których, na które należy zwrócić uwagę, ponieważ Amazon bardzo często tam wyświetla wszelkiego rodzaju żądania, wszelkiego rodzaju ostrzeżenia, jak na nie należy reagować, na co należy zwracać uwagę. I tych miejsc jest kilka i pamiętajcie, że nawet drobne ostrzeżenie, które nie zost-, na które nie odpowiedzieliśmy, może powoli, powoli spowodować to, że w pewnym momencie niepostrzeżenie nasze konto zostanie zawieszone, my nie będziemy mogli towaru sprzedawać. To, o czym Wam za chwilę opowiem, jest wszystko pod kątem sprzedaży poprzez F B A, czyli tam będą również pokazane dane na temat tego, jak zachowuje się nasz stok, można to powiedzieć, w Amazonie, kiedy on zostaje do Amazona wysłany do magazynu i gdzie wszelkiego rodzaju uwagi Amazon będzie nam i ostrzeżenia Amazon będzie nam pokazywał. Ja mam na imię Tomek, od dwa tysiące trzynastego roku zajmuję się Amazonem, a na tym koncie dzielę się za darmo wiedzą dotyczącą tak naprawdę budowania biznesu na Amazonie. Zajmuję się obsługą, jestem właścicielem trzech marek na Amazonie, więc pod tym kątem też tutaj lubię dużo opowiadać, że tak powiem, jeśli chodzi o budowanie marki i produktów własnych, private label na Amazonie, więc jeśli tego typu content Wam się podoba, zasubskrybujcie proszę kanał, jeśli film Wam się spodoba, dajcie na końcu lajka. Słuchajcie, Amazon daje nam takie dwa spojrzenia na swoje konto. Jedno jest od strony zdrowia tego konta, ogólnie rzecz ujmując, i tamta druga część będzie nam mówiła o tym, jak nasze produkty zachowują się w magazynie, magazo-, w magazynie Amazona versus to, jak szybko się sprzedają. Tak więc ok, najpierw, że tak powiem, zdrowie konta, account health, jak dobrze nasze konto jest prowadzone. I tutaj mamy kilka takich, widzicie na tym dashboardzie, takich rejonów, w zasadzie cztery można powiedzieć, no bo tutaj te Account Health News, no to są takie bardziej ogólne, natomiast wszystko, co dotyczy naszego konta, znajdziemy tutaj w tych sekcjach Customer Service Performance, Policy Compliance, Delivery Performance i Manage Your Compliance. Tak jest, cztery sekcje mamy. Jeśli chodzi o Customer Service, tutaj Amazon z reguły podaje nam, co jest akceptowalną, akceptowalnym wynikiem według Amazona i pokaże nam również nasz wynik. No tutaj akurat się tak składa, że na tym koncie wszędzie są zera, więc jest to bardzo dobrze, dobra informacja, zero bądź not applicable, więc tutaj tak naprawdę nie ma się o co martwić. Ogólne policy compliance, ogólny account health rating jest good, tak, czyli wszystko w porządku. Natomiast teraz tak, Amazon dzieli nam tutaj w Customer Service Performance te wskaźniki na order defect rate, czyli Jak często ordery mają defekty. Tutaj defektem może być negatywny feedback, który dostaje nasz, dostajemy jako sprzedawcy. Może to być A to Z claim, tak zwany, może być też chargeback. No i oprócz tego order defect rate mamy również invoice defect rate, tak? Czyli dwa różne defekty, które tutaj mogą wystąpić przy customer service performance. I tak, negatywne feedbacki, słuchajcie, jeśli sobie wejdziemy tutaj w feedbacks, tak, to tu Wam bardzo szybko powiem, że ogólnie zasada jest taka, że negatywny feedback na Amazonie, w ogóle feedback na Amazonie może dotyczyć tak naprawdę tylko serwisu. To nie może być opis produktu, bo do opisów produktów to są review produktowe, które znajdują się w całkowicie innym miejscu, tak? Tak jak wiecie, review produktowe znajduje się na stronie produktu, ale bardzo często klienci mają taką tendencję, że nie wiem, czy przez nieuwagę, może nieraz są zdenerwowani, może po prostu nawet o tym nie wiedzą, robią review produktowe w miejscu, w które tak naprawdę służy do tego, aby ocenić sprzedawcę i serwis, który my jako sprzedawca dostarczamy. No tu jest taka sytuacja, że jeśli dostaniemy jedną, dwie lub trzy gwiazdki, czyli jedna, dwa, dwie gwiazdki to są negatywne, trójka to jest neutralna i zobaczymy tu, tutaj w tej sekcji, że review brzmi nam jak opis produktu, no to bardzo szybko możemy tutaj za pomocą kliknięcia po prawej stronie i kliknięcia Request Removal zażądać usu- usunięcia tego review. I sytuacja jest taka, że zajmuje się tym algorytm i z reguły, jeśli algorytm wykryje w treści tego review pewne słowa, które według tego algorytmu będą, wrzucą ten, wrzucą ten, to, to, to review do worka z review produktowymi, to to zostaje automatycznie usunięte. Ewentualnie możemy otworzyć case i wytłumaczyć, że to jest review produktowe i tutaj sobie nie, nie życzymy, aby ono tutaj było i jest nadzieja na to, że pozbędziemy się tego i też pozbędziemy się no, spadającego naszego tutaj ratingu, jeśli byśmy mieli dużo negatywnych review. Ponieważ pamiętajcie, często jest też, że na przykład za serwis, za obsługę, czyli to, że paczka została później dostarczona albo niedostarczona, jakiś problem tego typu, jeśli chodzi o dostawę, to jeśli dostaniemy negatywne takie review dotyczące tego, Amazon wie, że to był produkt wysłany przez Amazona, czyli to Amazon był dostawcą tego serwisu, nie my jako sprzedawcy, bo nie robiliśmy tego przez F B M i Amazon sam przekreśli te listingi, tylko tu jest taki problem, że nie jest całkowicie, yy, znaczy przepraszam, przekreśli te review, tylko że tu jest taki problem, że one tak no wizualnie trochę tak szpecą to, no bo zostają, one są po prostu przekreślone i Amazon tutaj pisze, że tak, to było fulfilled by Amazon i to jest tam nasza wina i bardzo przepraszamy za, taki, za takie doświadczenie naszych klientów i one tutaj zostają. Ja często co robię, nawet jak mam czterogwiazdkowe review, czyli w zasadzie dobre, jest to review produktowe, to ja i takie zgłaszam, żeby to usuwać, żeby mieć same piątki, żeby to jak najlepiej wyglądało, jak najwyższy rating tutaj mieć. Nie ma to takiego bardzo dużego znaczenia, bo mało ludzi tak naprawdę tutaj dochodzi. Ludzie na Amazonie koncentrują się na ocenach, na review produktowych, a nie na ocenie sprzedawcy. W każdym bądź razie ja o to się staram dbać, tak czy inaczej. No i słuchajcie, jeśli chodzi o feedbacki, które tutaj zostawiają nam klienci, to oczywiście jeśli jest pięciogwiazdkowy i jest to review produktowe, no to to zostawiam, tak? To, to tego nie ruszam, przecież to jest pięć gwiazdek, więc należy mi się, prawda? No, także trzeba jakoś sobie tutaj ułatwiać to życie, kombinować i starać się mieć tutaj dosyć dobry ten rating, no bo jak będą te ratingi słabe, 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 nie będziemy się nie troszczyć, one tutaj będą nam zostawały i naprawdę bruździły gdzieś tam, mamy tam bodajże trzydzieści czy sześćdziesiąt dni, już nie pamiętam, żeby je usuwać, no one tam po, po roku, po trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach będą znikały, no ale ja bym o to bardzo dbał. Wróćmy sobie teraz do Account Health z powrotem i słuchajcie, druga sekcja, która tutaj jest ciekawa, to jest A to Z Guarantee Claim. To jest takie, taki claim, który klient może otworzyć, jeśli nie jest zadowolony tak naprawdę no, z transakcji, tak? Nie jest zadowolony z produktu, nie jest zadowolony z serwisu, który został mu, że tak powiem, dostarczony przez nas. Z tym, że pamiętajcie, jeśli my zrobiliśmy, sprzedajemy produkt, który jest opisany w listingu w takiej samym stanie, czyli na przykład, nie wiem, jest nowy, tak, bo sprzedajemy nowy, jest nowy, to tutaj klient za bardzo nie ma się, powiedzmy, do czego przyczepić, natomiast no, może się przyczepić do serwisu, że paczkę dostał za późno, może jej w ogóle nie dostał, może dostał zniszczoną. I tutaj pamiętajcie, tutaj jeśli robicie to przez F B M, to y, musicie się zatroszczyć o to, aby użyć takiego kuriera, na którym można polegać, który ma tracking, żeby to wszystko potwierdzić, że paczka rzeczywiście doszła. Jeśli to robi Amazon, Amazon bierze na klatkę wszystkie niepowodzenia tutaj z tym związane i te A to Z claim no, nie, nie są otwierane tak naprawdę, bo Amazon się tym zajmuje. I kolejny jest chargeback, chargeback claims. Chargeback, no to jeśli ktoś z Was nie słyszał, to występuje wtedy, kiedy klient użył karty kredytowej i z jakiegoś powodu kontaktuje się z dostawcą tej karty kredytowej i żąda usunięcia, skancelowania tej transakcji i zwrotu tych pieniędzy. Dlatego warto jest wszędzie używać karty kredytowej, bo jest o wiele łatwiej odzyskać później pieniądze, niż byśmy kupowali kartą debetową. Chargeback dotyczy, jest to tak zwane, znaczy dotyczy on serwisu, można powiedzieć, tak? Czyli w tym momencie tutaj Amazon jest odpowiedzialny za to, że towar nie doszedł, czy tam doszedł później lub doszedł na przykład zniszczony. To jest wszystko wina Amazona, ponieważ te produkty wysyłamy przez F B A. Natomiast wszelkiego rodzaju nieautoryzowane użycia karty, ponieważ karta mogła być użyta przez członka rodziny na przykład, mogła być użyta, ponieważ została skradziona, tak, przez złodzieja, tego typu rzeczy, no to tu już my się nie musimy o to martwić. Amazon bierze tak naprawdę na siebie również.
Invoice defect rate występuje wtedy, kiedy no, nie nadążamy, nie dość szybko albo w ogóle nie wysyłamy invoice'ów, czyli faktur naszym klientom. Natomiast Amazon ma taki serwis, który pozwala na to, że jest to w pełni zautomatyzowane i Amazon dla naszych klientów z automatu wysyła faktury do każdej sprzedaży. Klient może sobie na swoje konto wejść i sobie ściągnąć taką fakturkę. Pamiętajcie, że one są w ogóle numerowane całkowicie inaczej, niż gdybyście na przykład również sprzedawali, używali jakiegoś zewnętrznego programu księgowego, więc one tam mają inną numerologię niż jakiś tam program księgowy gdzieś tam to będzie zaksięgował, więc nie wiem, jak to w Polsce działa, w Anglii tam nie ma problemu, jak wiemy, o co chodzi, potrafimy to wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej jest. Wiem, że w Polsce jest to bardziej restrykcyjne, tam te numery muszą być idealne, w ogóle jakieś tam cuda, także to tutaj już ze swoim księgowym musicie sobie załatwić, jak to się rozwiązuje, natomiast jest taki serwis, który oferuje Amazon, więc tutaj ja używam tego serwisu, nie ma żadnych tutaj tak naprawdę problemów z tym. Mamy Policy Compliance, tak, następną sekcję. Tutaj słuchajcie, ta sekcja jest stworzona po to, to jest taka sekcja komunikacyjna pomiędzy nami a Amazonem, Amazonem a nami. Amazon nas tu informuje, jeśli na przykład sprzedajemy jakiś produkt i ktoś ma przeciwko nam jakiś, ma jakiś problem z tym, że my naruszamy jakieś prawa autorskie, prawa własności, jakąś własność intelektualną, mamy jakieś problemy z, z, z tym, jak produkt jest bezpieczny, więc tu Amazon będzie od nas żądał, nie wiem, dokumentów, żeby te dokumenty jakieś dostarczyć, wytłumaczyć się to na, na, naprawdę idealnie, prawdopodobnie pisać jakiegoś rodzaju plan of action, P O A, czyli plan naszego działania, tak, co oni tak chcą zawsze, żeby głowę posypać popiołem, czyli wytłumaczyć, co się wydarzyło, co my w tym wszystkim źle zrobiliśmy, co już zrobiliśmy, żeby to naprawić i jakie kolejne kroki zrobimy, aby jakiś dany produkt, dany problem naprawić. Dalej mamy Delivery Performance, no tutaj widzicie, to jest tak samo, będzie dotyczyło tak naprawdę sprzedawców F B M. Tutaj muszą patrzeć na to late dispatch rate, czyli dzisiaj kupiona, za dwa dni wysłane dopiero, bo tracking number dopiero to pokazuje, więc Amazon to wszystko będzie widział. Pre-fulfillment cancellation, wyobraźmy sobie, że mamy, jesteśmy F B M sprzedawcami, mamy towar na półce i myślimy, że mamy dziesięć sztuk, a mamy wystawione dwanaście sztuk. Dwie ekstra się sprzedały, musimy skancelować to zamówienie, bo nie mamy po prostu towaru. I następnie jest valid tracking number, czyli no używamy kuriera, który tak naprawdę daje nam ten tracking number, nie jakiegoś, jakiejś bezpłatnej, czy jakiejś taniej usługi bez trackingu, na przykład na poczcie. No i słuchajcie, tych problemów nie ma w F B A. Jeśli robimy, wysyłamy przez F B A, tych problemów nie będzie, więc tutaj trzeba zaglądać, natomiast Amazon się wszystkim zajmuje, żeby to był, żeby nie było właśnie kancelacji, no bo oni wiedzą, ile sztuk mają w swoim magazynie, więc ani nie ma late dispatch rate, jeśli takie coś by się wydarzyło, Amazon bierze na klatkę. Pre-fulfillment cancellation, Amazon doskonale wie, ile ma sztuk, więc nie jest możliwe, żeby sprzedał więcej, niż ma u siebie na stanie. No i valid tracking Amazon sam dostarcza, przecież tych kierowców ma całą swoją flotę, więc oni doskonale wiedzą, gdzie te produkty się znajdują w danym momencie.
Tutaj Manage Your Compliance to jest taka sekcja dodatkowa do sekcji tej Policy Compliance, czyli tutaj Amazon, kiedy nas poprosi o wszelkiego rodzaju dokumenty, ewentualnie my wiemy, że jakieś dokumenty moglibyśmy już zawczasu dotyczące danego produktu wrzucić, niech to na przykład będzie jakiś, nie wiem, test, powiedzmy, tak, bo jest to, nie wiem, zabawka, czy jakieś inne elektroniczne urządzenie, elektryczne urządzenie, które wymaga jakichś tam pewnego rodzaju testów, może Certificate of Conformity, C E znaczek, tak? Więc tutaj możemy te dokumenty sobie wrzucać. No i teraz tak, konto ogólnie jest zdrowe, teraz przechodzimy tak naprawdę, bo to, to wyobraźcie sobie, to dotyczy bardziej produktu jako takiego, jego bezpieczeństwa i też obsługi klienta, szybkości, z jaką klient jest obsługiwany, tak? Natomiast teraz spojrzymy sobie na to, jak nasz towar zachowuje się w Amazonie F B A, no bo to jest druga bardzo ważna część naszego biznesu. I to mamy tutaj dostępne z poziomu I P I Score. Możemy sobie tutaj kliknąć i zobaczcie, nie patrzcie na to tutaj, na te czerwone ostrzeżenia, ponieważ akurat te czerwone ostrzeżenia wynikają z tego i te dwie pierwsze słabe liczby, że ostatnio dużo, w ciągu ostatnich dwóch, trzech tygodni dużo towaru, który słabo rotuje, wysłałem, ponieważ się go chcę pozbyć na Amazonie, więc te dane nam tutaj trochę pospadały. Ale nieważne, I P I score, czyli tak jak mówię, to jest, to, to jest taki wynik, liczba od jednego do tysiąca, która mówi nam, jak dobrze my zarządzamy naszym stokiem na Amazonie. Threshold, czyli to minimum, które powinniśmy mieć, to jest czterysta dwadzieścia dziewięć. Tutaj wiem, że to wygląda bardzo blisko. Z reguły w większości, ja mam dwa inne konta, tam jest pięćset, a na drugim jest siedemset. Z tym, że to czterysta dwadzieścia dziewięć to nie jest tak, że to co tydzień mi spada. Oczywiście jak spadnie poniżej czterystu, no to mam problem. Jak spadnie dwa razy w ciągu, będzie jeden tydzień poniżej czterystu i drugi tydzień poniżej czterystu, to wtedy jest bam i Amazon co robi? Zmniejsza mi limity towaru, znaczy w ogóle blokuje mi przede wszystkim możliwość, zmniejsza limit towaru, który mogę składować, ale jeśli już w tym momencie, dajmy na to, mówi mi, ok, możesz dziesięć tysięcy wysłać, a ja wysłałem dwa tysiące, oni mi to do tysiąca zmniejszą, to ja muszę te tysiąc sztuk w ciągu miesiąca zabrać. Idealnie powyżej tysiąca sztuk muszę zabrać, no żeby zwolnić trochę miejsca, tak? Więc no nie chcemy takiej sytuacji. Oczywiście, jeśli Amazon to mierzy, dajmy na to, mamy tylko jeden tydzień poniżej, no to to jeszcze nie jest nic złego. Tak samo jeśli mamy jeden tydzień poniżej, ale już drugi tydzień jest powyżej tych czterystu, no to znowu to się jakby kasuje to wszystko, nie mamy jakichś tam problemów, ale no to jest sytuacja, do której nie chcielibyśmy doprowadzić. Ja tutaj, słuchajcie, no mam czterysta, miałem tutaj czterysta czterdzieści dwa, ile szesnaście, szesnastego tygodnia, teraz jest szesnasty, dwudziesty ósmy, to jest jakiś tam dwanaście tygodni, czyli trzy miesiące temu i od trzech miesięcy spadło mu o jedenaście, no bo tutaj właśnie w tym okresie tam dwa trzy tygodnie temu wysyłałem towar i to się tak trzyma na takim niskim poziomie, natomiast tutaj no jeszcze brakuje dwadzieścia dziewięć, no to gdybym w takim tempie mi to spadało, to jeszcze chyba z cztery pięć miesięcy bym potrzebował na to, żeby to spadło. Mam nadzieję wyprzedać się wcześniej z tego towaru, którego mam nadmiar. Czyli tak, mamy I P I i teraz słuchajcie, na I P I składa się wiele różnych czynników, natomiast najważniejsze Amazon nam tutaj prezentuje, najważniejsze, które tak naprawdę, na które mamy, powinniśmy mieć wpływ i powinniśmy tutaj tymi, że tak powiem, pokrętłami, suwakami w górę, w dół, w zasadzie w górę, tylko żeby jak najlepsze wyniki tutaj były. I tak, przy każdym, przy każdym tutaj, tak jakby, przy każdej tej sekcji, tak, bo Amazon to to, co wpływa na I P I, podzielił na to takie cztery bardzo główne elementy, które na te I P I wpływają. I tutaj każdy z tych punktów Amazon nam daje możliwość rozwinięcia i zobaczenia sobie bardziej szczegółowego, szczegółowych informacji. No i teraz tak, Excess Inventory Percentage. To dotyczy tego, ile my, o ile my mamy za dużo towaru w Amazonie tak naprawdę. Jeśli mamy za dużo towaru w Amazonie, powoduje to, że płacimy niepotrzebnie za, za, za składowanie tam towaru. Lepszym rozwiązaniem jest trzymanie towaru w trzy P L, czyli Third Party Logistics, takim magazynie, z którego na bieżąco będziemy dosyłać towar do Amazona, bo pamiętajcie, Amazon to nie jest miejsce do składowania towaru. Amazon to jest miejsce, w którym trzymamy towar po to, żeby go szybko sprzedać. I Amazon tak naprawdę nie chce, to nie jest tak, że Amazon sobie mówi, o to wysyłajcie do nas, to my będziemy was kasować za składowanie. Nie, Amazon tego nie chce, to jest niepotrzebny jakiś tam problem. Amazon chce, aby cała operacja gładko, szybko przebiegała i był tylko dobrze sprzedający się towar wysyłany, dlatego tutaj, a i pamiętajcie, składowany towar powyżej trzystu sześćdziesięciu dni, trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, czyli roku, powoduje znacznie większe te koszty składowania niż normalne, które byśmy mieli do tych trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. No i pamiętajcie, tutaj, no jeśli, jeśli mamy tego towaru za dużo, no to albo go wycofujemy, część, albo staramy się prowadzić jakieś akcje sprzedażowe, może obniżymy ceny, może zrobimy lightning deal, może zrobimy jakąś promocję na ten towar, tak? Ale musimy tak naprawdę kontrolować to, ile wysyłamy tego towaru i tutaj oczywiście to nie jest tak, że to jest zbiorczo brane, ponieważ jeśli mamy wiele różnych A S I N-ów, no to będzie z reguły tak, że są bestsellery, ale mamy też A S I N-y, które ciągną nam ten wskaźnik w dół i to nimi powinniśmy się tak naprawdę zainteresować, no bo nie ma co wy-, wy-, wycofywać z Amazona towaru jak leci, na przykład wycofać sobie towar, który jest dobrze sprzedającym się i szybko sprzedającym się towarem. Dalej mamy sell-through rate, czyli to jest tak jakby kalkulacja, która To to jest kalkulowane, dzielimy tak naprawdę sprzedaż w ciągu dziewięćdziesięciu dni przez średni stok, który trzymamy na Amazonie. Tam Amazon takie tak zwane snapshoty robi, czyli to codziennie ten, ten wskaźnik się zmienia, robimy, Amazon robi, liczy nasz stok dziś, trzydzieści dni wstecz, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Jutro robi to samo, tak? Też jutro, czyli tego, nie wiem, tutaj akurat dziewiątego lipiec będzie jutro, i znowu trzydzieści dni przed dziewiątym lipcem, sześćdziesiąt przed i dziewięćdziesiąt dni przed i na tej podstawie wylicza średnią ilość stoku, którą trzymamy i ten wskaźnik tak naprawdę mówi nam, pokazuje nam to ratio, jak my dobrze sprzedajemy ten towar. No tutaj oczywiście te same zasady obowiązują, też musimy tak naprawdę trzymać stok tych bestsellerów, niskie stoki słabiej sprzedających się produktów, unikać tego, aby one dłużej niż potrzeba tak naprawdę leżały na Amazonie, czyli więcej niż sześćdziesiąt czy powiedzmy dziewięćdziesiąt dni, ponieważ będą to dla nas ekstra opłaty. Kolejnym punktem jest Stranded Inventory Percentage. To nam mówi o tym, ile procent naszego towaru leży w magazynie Amazona, a nie ma aktywnego listingu, ponieważ może być taka sytuacja, że stworzyliśmy listing parę miesięcy temu, rok, dwa, trzy lata temu i w międzyczasie na przykład Amazon postanowił, prawo lokalne się zmieniło i Amazon yy, oczywiście podążając za prawem, yy, doszedł do wniosku, że ten produkt nie spełnia jakichś tam norm, jakiś tam test jest wymagany, dodatkowy powiedzmy, albo yy, ten produkt już nie może być sprzedawany na Amazonie. Wtedy nasz listing jest tak naprawdę usuwany przez Amazon. Oczywiście my będziemy informowani o takich rzeczach i tak dalej, ale mówimy, gdyby tak się wydarzyło. Czyli listing jest usunięty, zawieszony. Listing ma tak zwany pricing error, czyli cenę mamy złą, tak? Może kosztowało coś dziesięć funtów, a my wpisaliśmy, że to jest dziesięć centów, albo wpisaliśmy, że to jest sto dolarów, tak? No to jest problem. Może łamiemy tak zwany Amazon Fair Pricing Policy. To jest to, że Amazon monitoruje. Jeśli mamy na, na tym produkcie, dajmy na to, nie wiem, na jakichś słuchawkach, mamy E N number i ta słuchawka, te słuchawki są sprzedawane w czterdziestu, pięćdziesięciu, stu innych sklepach w Wielkiej Brytanii, no to Amazon ma możliwość sczytywania tych cen. Jeśli one kosztują średnio od siedmiu do dziesięciu funtów, a my ją nagle za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć wystawiamy, to możemy dostać takie ostrzeżenie, tak? Bo Amazon nie chce, żebyśmy naszą ceną za bardzo odbiegali od, od tego, co, co jest oferowane w, w, no, w innych miejscach e-commerce w internecie. Może też być tak, że przez przypadek prze, prze, przemieniliśmy listing z listingu F B A na listing F B M, tak, albo z jakiegoś innego powodu. Wtedy to następuje takie no, rozerwanie tego stoku od listingu. Może być sytuacja, że zdjęcia zostały usunięte, tak, i wtedy usunięcie zdjęć powoduje, że listing jest suppressed tak zwany, czyli w listingu no listing się nie będzie pokazywał w wynikach wyszukiwania, produkt się nie sprzedaje. No i to oczywiście generuje nam sprzedaż. To jest tak bardziej jako ostrzeżenie nas przed tym, że, no, że tracimy pieniądze, chociaż pamiętajcie też o tym, że jeśli my nie sprzedajemy, a tracimy pieniądze z jednej strony, ponieważ nie prowadzimy sprzedaży, natomiast musimy Amazonowi płacić te storage fees, tak? Płacimy Amazonowi storage fees, które po jakimś czasie, jeśli tego nie dopilnujemy, będą coraz wyższe, po roku będą o wiele, wiele wyższe, co też spowoduje, że nasze sell-through rate i excess inventory też się będzie zwiększało, ponieważ te listingi bez, te, te produkty bez listingów będą wpadały w te pierwsze dwa tutaj czynniki, tak? Tutaj nagle i tutaj, i F B A Sell Through Rate, one będą wpadały w to i tutaj obniżały nam te poziomy również. No i ostatnim jest F B A In Stock Rate, czyli no tutaj Amazon tak naprawdę ostrzega nas, że mamy jakieś produkty, które no mają za mało stoku. One się dobrze sprzedawały, natomiast teraz się nie sprzedają, nie mamy stoku wysłanego, no i tak naprawdę tracimy sprzedaż. Amazon nas tu poinformuje, jaka jest nasza potencjalna strata, jeśli chodzi o sprzedaż, jeśli, która może nastąpić, jeśli dalej nie będziemy tego produktu wysyłali. Więc to jest tutaj najbardziej taki, można powiedzieć, lekki wskaźnik, który no, nie jest jakimś czymś bardzo, bardzo złym, raczej źle działa na nasz biznes, natomiast no, jak w Amazonie czegoś nie wysłaliśmy, no to nie wysłaliśmy, nie leży, tam żadne problemy nie powstają z tego powodu, bo to nie jest, że towar gdzieś leży za długo, tylko raczej go nie ma w ogóle, więc to nie jest jakaś, jakiś tam do, bardzo duży powód do, bardzo duża, bardzo duży powód do obaw, natomiast no bardziej my tutaj powinniśmy się troszczyć jako biznesmeni, taki sprzedawcy, którzy no, chcemy zarabiać tak naprawdę. Więc nie mając tego towaru, nie za, w Amazonie nie zarabiamy. I tutaj jeśli byśmy mieli jeszcze I P I poniżej tych czterystu, to tutaj by nam się te restock limits, tak, pokazały, widzicie, mam to dziewięć tysięcy sto, maksimum, maksimum mogę wysłać siedem tysięcy w tym momencie, tak, i dwa tysiące sto leży na Amazonie. Więc tutaj nam się, post-, tu jest jeszcze storage, tak, czyli objętościowo też może nam Amazon narzucić jakieś limity. Ja mam tutaj na, na razie trzysta dziesięć tych stóp sześciennych, natomiast nie mam żadnego limitu, tak? No ale tak jak mówię, gdybym tutaj tego nie dopilnował i to by spadło poniżej czterystu, no to tutaj zaraz by było na czerwono, trzeba by towar wy, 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 wycofywać, a żeby towar wycofać, słuchajcie, jak macie ta, tani towar, który sprzedajecie za sześć, siedem, osiem, dziesięć funtów i nagle wys-, wycofanie jednej sztuki takiego towaru, Amazon będzie miał jedną kwotę i to będzie na przykład, nie wiem, funt, tak? To już jest dziesięć procent albo nawet więcej, jeśli towar jest tańszy niż dziesięć funtów. Już dziesięć procent straty, więc potem może się okazać, że ten towar wycofacie, to nawet go nie będzie sensu, jak te limity wam podniosą, wysyłać z powrotem do Amazona, tylko nie wiem, razem zebrać do kupy w karton, zrobić zdjęcie i na eBayu to wszystko jednorazowo sprzedać.
Tak może też być. Tutaj też takim punktem gdzieś tam na głównej stronie Seller Central będą się pokazały coś takiego jak tutaj widzicie, Action Needed na żółto. Mogą też być tutaj ostrzeżenia wyświetlane na czerwono, tak? No to trzeba na pewno sprawdzić. Często na przykład jak dajmy na to karta kredytowa, którą macie podpiętą na Amazonie, zostanie ważność z, prze, przekroczy, to tutaj na czerwono pokaże się problem, trzeba to szybko rozwiązać. Na żółto wiadomo, to jest problem mniejszej powiedzmy wagi. Często tutaj się będzie pokazywał taki no, problem, czy to jest raczej prośba, można powiedzieć, która mówi o tym, że by dostarczyć tak zwany emergency number, czyli w takiej nagłej potrzebie numer telefonu, pod którym Amazon może się z nami skontaktować na wszystkich marketplaces, tak? Czyli na przykład wyobraźcie sobie, że we Włoszech wasz towar leży i tam, nie wiem, spalił się warehouse nagle i coś tam się dzieje i z jakiegoś, albo z jakiegoś innego powodu nagle, nie wiem, nie, nie ma prowadzonej sprzedaży tam na tamtym marketplace i oni potrzebują się z wami skontaktować. Dobrze mieć ten numer również podany, żeby była taka, był taki szybki kontakt, nie tylko tam, że mailowo i tak dalej, bo e-mail może być przeoczony. No tutaj akurat jest ostrzeżenie, czy tam no, prośba po to, żeby dostarczyć e, unikalny numer e, Extended Producer Responsibility. Jest to tak, e, taki nowy system, który teraz, no, prawo się zmieniło we Francji i w Niemczech i w Niemczech teraz do piętnastego czerwca była potrzeba dostarczenia specjalnego numeru, który no, rejestrujemy naszą firmę w Niemczech w, w pewnej organizacji, która tak naprawdę zajmuje się recyklingiem wszelkiego rodzaju opakowań, jeśli my jesteśmy sprzedawcami, producentami tak zwanymi, czyli produkujemy, no bo jesteśmy właścicielami marki, produkujemy te nasze opakowania, mimo że to ktoś tam dla nas robi, tak, ale to my jesteśmy tym producentem i wysyłamy towar do Amazona w Niemczech, więc on trafia na rynek niemiecki i my musimy wnieść małą opłatę, która dokłada się do tego ogólnego krajowego systemu recyklingu, tak, czyli my musimy również za te nasze opakowania, które tam wrzucamy na rynek niemiecki, płacić za recycling i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy również to musieli się zarejestrować do W E E i tam, jeśli mamy produkty, które są bateriami lub są produkty, produkty operowane na baterie, więc tam również będziemy musieli troszkę dopłacać do tego recyklingu tych baterii na terenie Niemiec. I to samo jest również we Francji, podobna rzecz, rejestrujemy się, dostajemy numer i dostarczamy go do Amazona. Amazon wie, że zarejestrowaliśmy się tam, gdzie trzeba i gdzieś tam przykładamy tę naszą cegiełkę, dorzucamy do tego ogólnofrancuskiego, ogólnokrajowego programu recyklingowego. I to by było na tyle. Myślę, że wielu z Was zdaje sobie sprawę, że tak, tego typu informacje, jakieś ostrzeżenia, one tam wcześniej czy później gdzieś tam wychodzą, ale ja proponuję raz na miesiąc zrobić taki sobie przegląd, kliknąć sobie, zobaczyć, co tam się dzieje, czy Amazon czegoś od nas nie chce, czy nie trzeba czegoś tam do niego wysłać, bo tak jak powiedziałem na początku, jeśli zostawimy ten problem, on sobie tak będzie ciążył, ciążył, ciążył i później Z czegoś błahego może się okazać, że na przykład wasz bestseller został, nie wiem, zablokowany, A S I N i, i, i po co tracić później dwa, trzy tygodnie na to, żeby to odblokować, bo jakieś papiery skąd trzeba skombinować do Amazona wysyłać, skoro jeśli Amazon nam daje te dwa, trzy tygodnie, żeby to zrobić, to zróbmy to w tych dwóch, trzech tygodniach, w tym czasie listing sobie za, cały czas funkcjonuje, tak, Amazon nam powie, za dwa tygodnie na przykład zablokujemy ten listing, jeśli nie dostarczysz, więc pracujmy tutaj, kiedy mamy jeszcze ten czas, towar się sprzedaje, tak, więc to jest kwestia organizacyjna i coś, na co należy patrzeć. Także jeśli content Wam się spodobał, dajcie lajka, jeśli w ogóle kanał Wam się podoba, tego typu treści, zasubskrybujcie proszę jeszcze raz i dziękuję bardzo, miłego weekendu i do usłyszenia.